T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Proszę y, powiedzieć, jak to z Pana perspektywy wygląda, jeśli chodzi o połączenie Rzeszowa i Bieszczad linią kolejową, która była jeszcze przed wojną projektowana. Teraz była mowa, y, że w projekcie C P K ona jest uwzględniona, natomiast obecna władza wycofuje się. No właśnie, jak to jest?
No przede wszystkim należy podkreślić, że linia kolejowa południowa na Podkarpaciu była tak samo linią strategiczną jak linia Kraków-Lwów, ponieważ ona łączyła obszary, które były w drugiej Rzeczpospolitej niezwykle istotne. Po przejęciu przez Związek Radziecki terenów, włącznie z Dobromilem, prawda, ta trasa miała już ograniczoną komunikatywność z pozostałymi regionami, ponieważ została odcięta. Ale jest cały czas niezwykle ważna, ponieważ transport kolejowy przeżywa na świecie renesans z uwagi na to, że jest opłacalny i przede wszystkim, jeżeli mówimy o emisji C O dwa, to przede wszystkim on spełnia te wszystkie wymogi. I teraz projekt, który był rozbudowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i drożności do, do najgłębszych zakątków Polski, żeby były połączenia kolejowe, był niezwykle ważny i on był przede wszystkim tutaj ten trasa, która miała biec przez Brzozów, to jest jedyne większe miasto na Podkarpaciu, które nie ma połączeń kolejowych. On to był bardzo dobry pomysł. Odejście od tego pomysłu jest bardzo dużym błędem. Zresztą mamy absolutny chaos informacyjny i decyzyjny obecnego rządu w zakresie tego, które linie kolejowe i co ma być rozbudowywane w zakresie po prostu strategicznych połączeń państwa polskiego. Podkarpacie jest niezwykle zainteresowane tym, żeby ta drożność była. Jeżeli popatrzymy na linie kolejowe, które mamy w byłym zaborze pruskim i na Podkarpaciu, czyli w zaborze austriackim, one się drastycznie różnią. Każdy obywatel może, jadąc pociągiem, są mapki w wagonach, zobaczyć, jak wygląda po prostu ta tak, po, linia połączeń. Więc my tu powinniśmy uzupełnić, nie powinniśmy bazować na tym, co wybudowano prawie sto lat temu.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.